Prawda o efekcie jojo w sześćdziesiąt sekund. Każda dieta kończy się dla Ciebie przybraniem na wadze? To nie Twoja wina. Efekt jojo to nie brak silnej woli, a normalna reakcja organizmu na restrykcyjne diety. Dlaczego tak się dzieje? Mechanizm pierwszy. Metabolizm zwalnia. Podczas drastycznej diety organizm redukuje wydatki energetyczne. Ty nieświadomie zaczynasz ruszać się mniej, mniej ci się chce, zaczynasz gorzej spać. I to wszystko całościowo składa się na powrót do starej wagi. Mechanizm drugi. Hormony głodu szaleją. Restrykcyjne diety powodują wzrost greliny, czyli hormonu głodu, i spadek leptyny, czyli hormonu sytości. Twój organizm wprost krzyczy o to, żebyś dała mu więcej jedzenia. Mechanizm trzeci. Utrata beztłuszczowej masy ciała. Szybkie diety prowadzą nieuchronnie do utraty masy mięśniowej. Mięśnie spalają kalorie, a tłuszcz nie. Mniej mięśni jest równoznaczne z mniejszym zapotrzebowaniem kalorycznym. Dlatego właśnie dziewięćdziesiąt pięć procent diet kończy się efektem jojo. Rozwiązanie? Powolne, zrównoważone zmiany zamiast drastycznych cięć kalorii. Obserwuj mój profil, a pokażę Ci, jak schudnąć raz na zawsze.